Cześć wszystkim, ja nazywam się Lola i witam Was w kolejnym odcinku na tym zacnym kanale. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować mój TBR na miesiąc lipiec, na miesiąc wakacyjny. Dla mnie ten miesiąc będzie głównie pod znakiem Grecji, można tak określić, ponieważ wyjeżdżam na wyjazd, którego głównym tematem będzie Grecja, starożytna Grecja głównie. I jakby chciałam trochę zgłębić w tym kontekście temat, w sensie jakieś książki, ale no też jakby nie zabraknie innych tematów, bo po ostatnim miesiącu, w którym czytałam głównie literaturę azjatycką, to jakby stwierdziłam, że to jest spoko, żeby mieć okazję, żeby się trochę zagłębić w jakiś temat, ale niekoniecznie, żeby poświęcać temu wszystko. No i też wyszło na to, że w polskich bibliotekach jest bardzo mało literatury greckiej, w sensie pisanej przez Greków, bo na tym chciałam głównie bazować, no ale wyszło na to, że jest tego po prostu jak na lekarstwo, więc będę też się skupiać na książkach, które traktują w jakiś sposób o Grecji, coś w tym temacie. Tak, ale zanim... Znaczy w sumie tak, możemy od tego zacząć. Zacznijmy od książek napisanych przez Greków. Tak? Jeszcze raz. Zacznijmy od książek napisanych przez Greków. Pierwsza to są Urodziny Panosa Karnezisa. Jest to historia pana, który miał w przeszłości związek z mafią, coś takiego, ale jakby dokończa swoje życie na greckiej wyspie. No i jakby bardzo chce wszystkich dalej kontrolować, ale wychodzi na to, że mu się nie udaje, bo jego córka postanawia mieć dziecko albo ma dziecko z mężczyzną, którego on no nie aprobuje, więc on urządza tytułowe przyjęcie, żeby nakłonić ją do zmiany zdania, tylko w taki drastyczniejszy sposób, można to tak określić. Tak, i drugą książką napisaną przez Greka to jest Nikos Dimo Nieszczęście bycia Grekiem. To jest książka napisana w formie takich, tutaj można zobaczyć, wyliczonych ciekawostek a propos różnych rzeczy związanych z Grecją. Na przykład przesada grecka, edukacja, tego typu mity i lęki. Podobno to ma być takie satyryczne, ale tak naprawdę nie wiadomo, w którym momencie autor przestaje żartować. W ogóle chciałabym, żebyśmy teraz wszyscy razem spojrzeli na moje piękne paznokcie. Pierwszy raz w życiu mam zrobione długie paznokcie i po prostu cieszę się bardzo. Dobrze, to teraz kolejnym działem książek, których będę się zagłębiać, to są książki okołogreckie. I pierwszą z nich jest trochę cegiełka. Zobaczymy. To jest Granica na krawędzi Europy, Kapka Kasabowa. To jest bodajże przez Gruzinkę napisane. Zaraz sprawdzimy. A nie, w Bułgarii.
Tak, przez Bułgarkę, która pisze o bułgarsko-turecko-greckiej granicy, jako że tam wszystkie jakby te państwa obecnie były kiedyś związane ze starożytnym Rzymem i tam też jakby się zacierał świat starożytny, mimo wszystko tam Grecja, Turcja i Bułgaria, że to jest takie podsumowanie w jakiś sposób tej historii, którą niosą ze sobą te państwa. Kolejną książką jest Mytos, mity greckie w nowej interpretacji Stephena Fry'a. Jest to, jak można się domyślić po tytule, książka, w której mamy przedstawione mity, ale w taki sposób, żeby współczesny czytelnik jakby mógł je zrozumieć i zinterpretować. Znaczy, to jest ogólnie pomoc w interpretacji tego, co było kiedyś. Ja ogólnie dobrze znam mity i jak można zauważyć, mam tutaj kolekcję Percy'ego Jacksona. Nie ma tutaj wszystkich książek, bo przez to, że wyjeżdżam na ten wyjazd, to osobom, z którymi jadę, a które nie do końca znają mitologię i tak dalej, pożyczyłam te książki. No ale jakby jestem ciekawa, co autor postanowił tutaj zawrzeć i w jaki sposób ugryzł temat, bo to nie jest coś dla mnie nowego, ale mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. I ostatnią książką to są Argonauci Maggie Nelson. Jest to książka o kobiecie, która jest w związku z osobą niebinarną i ma być to w jakiś sposób właśnie, bo po tytule, bo Argonauci, dla tych, którzy nie wiedzą, wypłynęli na Argo razem z Jazonem po Złote Runo. Tak, to był heros starogrecki i to po prostu ma być w nawiązaniu właśnie o ten mit o Argonautach, historia kobiety, która jest w związku z osobą niebinarną i o tym, jak tak naprawdę się płynie, że to nie jest coś stałego, tylko przez to się płynie. I teraz przechodzimy do książki, którą, bo jutro ogólnie wyjeżdżam. Tak, mam nadzieję, że dzisiaj to zobaczycie, więc jutro wyjeżdżam na 4 dni i w tym czasie mam nadzieję, że powstanie mój pierwszy reading vlog. Zobaczymy. I będzie to o tej cegle, o tej pięknej cegle, której premiera jest dzisiaj. To jest Płonący Bóg od Rebeki Kuang, czyli zamknięcie trylogii Wojen Makowych. No trochę, nie powiem, czekałam na tą książkę, bo ogólnie taka śmieszna sytuacja, mi mojej przyjaciółce nie podobała się, Dominice, jak pamiętacie, nie podobała się w ogóle pierwsza część, ale jakoś tak wyszło, że sięgnęłam też po drugą, bo chyba poprosiłam moją siostrę jedną na święta i jakby wtedy jeszcze nie wiedziałam, że nie będzie mi się podobać. No i jakoś tak wyszło, że druga część w ogóle sztos.
I bardzo, bardzo chciałam zobaczyć, jak Rebecca Kuang rozwiąże sytuację, które stworzyła. Tak dla kontekstu szybkiego, to jest o państwie, które jest zrobione na Chinach, państwie Nikan, i mamy tutaj główną bohaterkę Rin, która ma związek z szamanami i jest to też związane właśnie z folklorem chińskim. Także ma być tu, wiecie, epicki koniec fantastyki. Tak. No i ostatnim segmentem, teoretycznie, tego, co planuję czytać, jest trochę takie kontynuacje. Tak. Pierwszą książką, którą planuję przeczytać, jest Naondel Marii Turs. Możemy razem nie czytać tego nazwiska? Tak. Następnym razem na pewno je przeczytam. To jest druga część po Marysi. I to jest jakby o, jak Marysi jest o wyspie, na której żyją same kobiety, które postanowiły jakby trochę uciec ze świata mężczyzn, to tutaj jakby mamy dopiero początek kobiet założycielek, w sensie jak one postanowiły się zebrać i stworzyć ten Czerwony Klasztor, tak? Tak, Kroniki Czerwonego Klasztoru, tak to jest podtytuł, więc jak postanowiły stworzyć Czerwony Klasztor. Drugą książką jest kontynuacja, bo w tym miesiącu przeczytałam Problem Trzech Ciał Liu Cixina i planuję przeczytać drugą część, bo to jest trylogia bodajże, tak, trylogia, Wspomnienie o przyszłości Ziemi, bo bardzo mi się podobała pierwsza część, więcej o niej możecie usłyszeć w podsumowaniu miesiąca, znaczy usłyszycie, bo jeszcze go nie ma. No, ale to jest sci-fi o świecie, w którym okazuje się, że nie jesteśmy sami na świecie. I tak, i to są po prostu kolejne działania Ziemian podjętych w tym kierunku. Tak. I ostatnią książką już jest Scholomance Naomi Novik. Jest to książka też fantastyczna o szkole magii. Trochę się kojarzy z Harrym Potterem i bodajże gdzieś słyszałam właśnie o porównanie, ale jakby to jest tylko początek, bo ta szkoła różni się od Harry'ego Pottera, że tutaj nie mam nauczycieli, że bardzo łatwo można tam podobno umrzeć i że no nie jest to czymś dziwnym, że ludzie się czasami parają czarną magią. I ogólnie no chodzi tutaj o to, żeby przetrwać. Tak. To są... Możemy wszyscy razem podliczyć książki, które <laughs> teoretycznie planuję przeczytać, bo zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie, bo jak będę na tym wyjeździe o Grecji, no to <laughs> postaram się nagrywać. Też nie wiem, czy będą wtedy filmy, bo to może różnie wyjść, bo tam nie za bardzo jest internet. Tak w ogóle praktycznie go nie ma. Ale no zobaczymy. Chodź tu do mnie. O!
Hop. Tak, czyli mamy książek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. 9. Pokaźny to stosik, ale część z nich jest krótka, także. <laughs> No, a jeśli wy macie już jakieś sprecyzowane plany, co chcielibyście przeczytać w tym miesiącu, to jak najbardziej możecie się z nimi podzielić w komentarzach. I co? No, życzę miłych wakacji. Pamiętajcie, żeby pić wodę i smarować się SPF-em.
Wow, szybko ci poszło.